Ona jest taka mała! Uważaj, kurwa! Na dół, co? Nie, no tu!
Kurwa, no to mała, to kura była, no!
Rozjebało mi to mózg.
Mamy składy. Mateusz, Tomasz, Angelka, Nosorożec. Zacznijmy te igrzyska, kurwa, śmierci.
Dobra. Jaka moc jest?
Powodzenia. <laughs>
Ej!
Co to
Co się stało?
Ej, co?
Ej, ale to nie jest live jeszcze.
Ej!
Live, live, live.
Co ty kurwa masz?
Co to było?
Jestem Bogiem.
Live? Dobra.
Zabójczy flash.
Live, live. Tylko tam w klawisz wpisz sobie, gdzie chcesz go używać.
Ale co?
No bo jak będziesz mieć moc taką. Co tam się dzieje?
A tak...
O kurwa.
Ona w locie skacze, co ona jest chora?
Czemu?
Gdzie ty kurwa?
To ty grasz z nim czy ze mną, ty? Dobra, przejebałeś.
Ja nie wiem, gdzie... Ja nie wiem, gdzie tu się chodzi, kurwa.
Stary, on ma 4000 elo, nie?
Patrzy. Nie wiem. Zobaczymy, czy działa.
A to musisz mieć moc, żeby to wykorzystać jakąś.
Tak, będzie ci pisać na początku rundy.
No dobra. Co ty kurwa robisz, Zacho?
Kurwa, full shock mnie zabija jakiś.
Info byś
Nie wiem, daję resa zaraz, bo Bonda zakręcę.
nos mnie swędzi.
Gdzie ta gnida niemiecka? Ej, ta w lewo gdzieś jest.
Okej, czyli tam jest Angelka przy tobie była.
Czyli ona jest prawo. Tak.
Tak, czyli ona była z nim.
Tak.
Dobra, wchodzę im na plecy.
Ona będzie plantować, ona jest tak wyszkolona.
Bombę ma ona na plecach, nie?
Nie.
Ta będzie kłaść pewnie.
A gdzie?
No jest jeden
Nie ma.
Gdzie jest bombsite?
bez, no.
Nie ma.
O kurwa, bombę podłożę?
Siedzi gdzieś bez.
Zobacz.
Kurde, no nie zdążyłam się schować.
Dobra, kurwa, najebie was teraz.
Tomek, zmotywuj mnie, bo mi psycha już siadła teraz.
No. Atak, atak. Patrz, patrz to.
Angelka mnie zabija, później nosorożec, kurwa.
Daj mi nejda, daj mi nejda.
Oj.
Ty oni się pochowali, szczury.
Ej, co to kurwa jest?
Masz, patrz.
Ja pierdolę, nie?
Patrz!
Dobra.
Bomberman!
Co tu się dzieje,
Dobra, dobra.
Ej, chłop dostał nejda za 122 ml.
chuj to.
Ulepszony high grenade.
<laughs> Ale mi kur...
No mamy 4-0. Ja tu nic nie muszę robić, giveawaya chyba skręcę jakiegoś.
Tak, tak. Fleszują tu, dwóch do prawej ma Mateusz, zachodź.
Oni z respa nie wychodzą.
Ej, kurwa, broń mi zmieni.
Jaki kurwa bot.
Jest u mnie.
Broń mi zmieni.
Jest u mnie.
Jaki kurwa bot.
Nie.
Chłop nóż wyciąga jak ma duel, nie?
Ej, ale my powinniśmy grać jakieś w ogóle takie...
Angelka coś kurwa jest nie tak ogólnie, nie?
Esla 2 na 2.
Musimy coś zmienić.
Esla, Esla.
Teraz będzie dobrze.
Angelka chyba się zmutowała w ogóle.
Angelka to nie wiem, nie
Z tego wkurwienia.
Albo ja na mnie cicha to.
odzywa się w ogóle. Ej, dobra, ale ich teraz rozjebie, nie? Haha.
Ja no oni coś cheatują.
Kurwa, obrócił mnie.
Ej.
Jest tu, jest tu. Do prawej.
Ta kurwa! Obróciło mnie, no.
A!
Kurde, dobry jest.
Tomek, na mózg musisz na mózg. O kurwa,
Kurwa.
Aj!
Zobacz.
Nie no dobra, takiego czegoś to
Nie no, on miał
Ale
nie przegram, nie?
30 mniej mu dałem, no.
miałem pecha, sekundę.
Takiego czegoś to nie przegrywam, no przepraszam.
Oni z respa nie wychodzą, ciężko się na nich gra. Hej, kolego, szukasz skarbów tam, gdzie ich nie ma? Wbijaj na GeForce Skins po prawdziwe klejnoty. Klikaj w link w opisie, aby skorzystać z kodu PAGO, który daje 5% więcej przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Do wygrania skiny o łącznej wartości 7000 zł. Jedyne co musicie zrobić, to doładować konto na GeForce Skins z kodem PAGO za przynajmniej 10 zł i wrzucić screen na naszego Discorda. Link do Discorda z instrukcją w opisie.
Cepla grają, cepla, my też grajmy. Nie mogę tu.
Ta kurwa ma WH.
Nie.
Coś jebło.
Tyż kurwa.
<laughs> Co to kurwa?
Cień widział mnie nosorożec.
<laughs> Nie, co?
Nie, no oni obchodzą. Cepel Mil grają, kurwa.
A jak ten aimbot działa?
No, strzelasz głowę. Jak strzelisz w ciało, to ci daje głowę.
A, dobra.
O, dawaj, rzucaj to, Mateusz.
Nie, jeb cię pies. Mówię, kurwa, zobacz na mnie.
A co masz?
Ja nic fajnego nie mam.
Ej, do lewej!
Ej, do prawej, ostatni, do prawej, biegnie na pełnej!
O nie, no ten ma snajperkę.
<laughs> Co ten snajper?
Ten ma snajperkę, to kurwa.
4K elo.
To ty masz, a Desert Hydrę? Skąd ty masz taką AWP?
Ukradł.
Wypłaciłem sobie z G4.
Złodziej, złodziej!
A
MHL.
ja mam jakiegoś skilla dziwnego.
Ej, oni haksują moim... WH ma.
Nie. Biało.
Nie no, ona mnie w locie zabija, no ochuje.
Ona ma WH, no.
<laughs>
No, miała WH, no.
MWH to jest kozak. To jest.
To jest gówno.
O, jakieś szybkie takie mam.
A to... Działa.
Nie, lewo. Kurwa.
Czyli ona jest po lewej. Widzisz ją?
A.
Czekaj, czekaj! <laughs> Czekaj, ja mam ciche kroki. <laughs>
Nie! <laughs>
A, jebejted została Angelka.
Dobra.
Nie, to widać, że to jest bez szans.
No mapa CT, no. Dobra.
O, co to?
To fajne. O! Co ty kurwa żeś...
Pierwszy raz tam kurwa pobiegłem.
Ej, daj mi nejda! Nie! Kurczaczki!
Aj, daj.
<laughs> Nie! Ej, ja z nejda...
Full shock opony.
Ty, bo ja z nejda headshot też jest. Na aimbocie.
Ja się skupiam na tych bindach, żeby to ogarnąć.
Dobra, to...
Wcześniej mi noclip nie zadziałał.
A jak się czujesz, nosorożo, że cię majonez zastąpił w tym bot teamie?
A. Nie wiem, to jest...
No tak samo kurwa na to wyszło, nie?
Mateusz, patrz! Patrz, co się dzieje.
Na krótko był, na krótko był! Miałem natychmiastowe zabicie!
O!
Nie, wyrzucenie broni po trafieniu.
Kurwa, drzesz mordę, nie słyszę, kurwa nic.
Przerzuciłeś, Dikoja już był u nas! Gdzieś to rzucił, kurwa?
Nie. To kurwa.
Gramy, co?
Ja trołuję już ten mecz po tym, co ty zrobiłeś.
Monesy czy ja to jeden pies i tak odpadli kurwa.
No ale ty byś wykierował chyba, nie?
To możliwe. Gorzej by nie było.
Co ty kurwa robisz? To słychać!
Nie działa ten kurwa moc ta!
A, jest tam! Aj.
Dobra, podkróć.
To jest...
Dobra.
Miałem nóż, strzelanie z nóża.
Można wymienić teammate'a?
Można, na następnej mapie.
<laughs> Zagrajmy.
Ej, czemu? Jak działa ta supermoc, kurwa? Może zaatakować z noża na odległość 500 metrów.
Nie wiem, ona jest zepsuta, zepsuta.
Nie wiem.
A niektóre nie działają, mam wrażenie.
A co to jest? O, ty jesteś taka!
Kto to napisał?
<laughs> O ja!
To...
Ej, kurwa, prawo gdzieś jest. On ma WH, on ma WH.
Ona jest taka mała! Uważaj, kurwa!
Ej, on też był tam gdzieś.
Stary, co to było? Na dół, co? Nie, no tu!
Kurwa, no to mała to kura była, no!
Kurwa! Co ty robisz?
Myślałem, że ma kurę, no! Co to jest za info?
Ej, Tomek.
Rozjebało mi to mózg. Było co?
Leć, leć, leć.
No gdzie ty patrzysz? Środek skróciła!
A chuj to, ja z paką idę kłaść.
Prawo, ej, weź jest, weź jest.
I ty ożywiła mnie. Szybko mia.
Nie, nie!
Dobra, nice.
Nie za szybko.
Gdzie tam wpadać ten bez, moda. Ja znam takie zagrywki, ja tu 20 lat gram w tą grę. To nie ja.
Co to jest?
O.
Ej, macie celownik?
Ej! Nie mam!
<laughs> Haha, wyłączyli mi celownik! Kurwa, jakie zajebiste!
Pierdolisz.
No nie mają celownika.
To ja ich ruszam teraz.
O, mam.
Od twojej lewej jeden.
Jest w środku BS-a, tak!
Czy jest do prawej? Ty debilu jebany!
O, kurwa, głównie.
Trolujesz mi gierkę!
Wyłączę celownik i wtedy zaatakuję. Zaatakuję go wtedy.
Tam jest resptero, po chuj tam idziesz.
<laughs> O.
Cicho, kurwa.
A nie, to jest CT resp.
Cicho!
On był lewo.
Ja pierdolę, nie mam celownika.
<laughs>
Koza.
Kosa, kosa.
Widzisz, widzisz!
Ej, to plecy masz!
Cicho, kurwa. Tomek, ty kurwa się dajesz, nie jak dziecko nabrać.
Ej, przestańcie drzeć się, bo kurwa.
Ej, spanikował lekko, kurwa.
Ja się stresuję, jak tak krzyczycie.
Spanikowałem. Nie, ja się mutuję.
Ej, ja to chciałem strollować MHL-a, a strollować siebie.
Ja się mutuję. Ginę.
Ej! Kulki nie miałem!
Idiota, idiota.
Nice, nice.
Ona jest z uspem na respie, rozjebie ich zaraz.
Dobra, odpalaj skilla odpalaj.
Ale nie działa mi, wiesz?
Jak to, kurwa?
Próbowałam. Nie wiem. Klikam dwa razy i nie działa.
Na tym bindzie co masz zrobiony.
No klikam. No i chuj!
No i chuj.
Gra
Chuj.
Kurwa, wracali.
popsuta i miałam klipa, drugi raz mi nie zadziałał. Mam binda ustawionego.
Ale to działa, nie, a włączałeś coś tym bindem już?
Tak, ciągle coś włączam chyba. A może mi nie działa?
To nie wiem w sumie.
A co miałeś za moc?
Snowclipa miała.
To co można dać? Pod O? O, pod O mogę spróbować jeszcze.
Dawno to wygrali.
No tryb furii miałem nowy i dał.
Ej, prawo jest. Raszuję cię.
Wiem, wiem.
Widzisz?
Nie!
Nie.
Pierdolę, co za bot.
Boże, zaraz się zesram.
Bo ja awczę!
Tomek, skup się.
O, o.
O, o.
Nie. To już nie awczę.
Kradzież mocy miałem? To jestem rozjebany, no.
Ty czytaj, co ty dostajesz, chłopie.
To czytaj ty mi, no.
Ej, co się kurwa stało?
Ona jest niewidzialna, niewidzialna jest.
Jeba.
Ej, nie można strzelać na niewidzialności.
Ona nie zna tego.
Nie mogę? A no tak.
Nie, tylko kosą.
Nie wiedziała tego, nie wiedziała tego.
Zapomniałam, zapomniałam, zapomniałam.
No dobra, ale to możesz to zrobić jeszcze, Angelka, spokojnie.
Dobra, łatwo, pójdę po bombę.
Grasz na bota. Czyli granaty, granaty i
Prawie, Tomek, prawie, kurwa. Prawie.
Tak, tak, już pamiętam.
nóż możesz.
<laughs> Zapomniałam.
Tomek, prawie.
A mi wyjebała, ty nie widziałem. Mówię, kurwa, znowu zjebana gra, nie widzę i ona mnie widzi.
Tomek blisko w chuj jesteś, nie?
800 DPI? Nie wiem.
Ciepło, kurwa.
Tak se zmieniłem Ozil. Dla testu.
O Jezu, ale kostka leci.
O kurwa.
Widzę cię.
Jak ją widzisz? Gdzie?
No tu przede mną jest.
To czemu jeszcze raz? Broj ci! Broj ci!
Nie, nie broj.
Tupła, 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 nie panikuj! Widzisz ją! Widzisz ją! Broj, broj!
O kurwa.
Kurwa, GG.
Kurwa.
Masz nóż!
Ja.
<laughs> O, ma jaki klucz?
Ej, chuj.
Jaki klucz?
Pięknie to poszło.
Takie coś.
Stój, mam dobrą pozycję. Ale pozycja.
On ma auto kurwa i 20 HP. Tutaj był, no. Tutaj za murkiem. Ma auto kurwa, Tomku, musisz dynamiką.
Będę się wysadzać zaraz.
O kurwa, co to za miejsce na plant? On jest taki szok, ten MHL.
Tym Spidermanem.
Ej, nie.
Przeskocz na lewo. Do niego przeskocz.
Kurwa, nie to. No, ale się
O Boże.
<laughs> O Boże,
blokowałem, ej, ale...
Miał 7 HP,
Ej.
kosa do MHL-u!
nie?
Ej, ale nie mogłem iść do przodu i no skopa zajebałem i ci nie trafiłem, kurwa, nie wiem.
O, dobra.
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.